O, coś przerwało. No i dobra, lecimy dalej. To jest wałek ze zmienną wysokością otwarcia zaworu. Mamy dwie krzywki, które się przesuwają. Mamy krzywkę wysoką i krzywkę niską. Mogę pokazać tak, to będzie widać. Tym oczywiście steruje komputer. Tu są specjalne takie zaworki, które się wysuwają lub wciągają i przestawia tą całą krzywkę. Krzywka jest na kulce i na sprężynce, więc dość prosta konstrukcja. Trzeba oczywiście uważać, żeby ta kulka nie wyskoczyła. Może pokażę. Jak się naciągnie, może przeskoczy. O, teraz przeskoczyło, tak? Tak to mniej więcej działa. O. I tym steruje komputer. Kiedyś mi ta kulka wyskoczyła nawet na aucie, no jest troszkę problem. Tam procedura przy wyciąganiu tych wałków mniej więcej jest taka, że trzeba tam poprzestawiać te krzywki, ale to każdy mechanik jak robi, to ma swoje doświadczenie, więc no tak to się tym różni mniej więcej. Takie są różnice. Trzecia generacja oczywiście no, poprawiona jest dużo lepsza, tak, więc druga generacja były problemy tam z braniem oleju i tak dalej. W trzeciej generacji też gdzieś tam się pojawiają jeszcze te problemy, ale już troszkę rzadziej, bo są tłoki pozmianowe, więc generalnie bardziej chyba polecam obecnie benzynę niż diesla, bo diesel jest już tak skomplikowany, że nie idzie to w dobrym kierunku. Tak chciałem Wam pokazać. Mam coś tu jeszcze? Nie mam. Śrubki tylko, wałek. No nic. Łańcuch pokazywałem, konstrukcja jest zmieniona. Tu mamy taki duży ślizg. Aha, jeszcze jedno. W drugiej generacji sitka były montowane, oczywiście TFSI ma bardzo dużo sitek, chyba 3 czy 4 w silniku. W sumie nie wiem po co, tak szczerze, no ale dobra. Sitko było montowane w okularze, czyli w podstawie tego wałka. Trzecia generacja nie ma tego sitka w okularze, tylko ma sitka w zaworach regulujących fazami rozrządu, więc taka jest różnica. I co? I w drugiej generacji sitka na początku były dostępne, było można wymienić całe sitko, później producent się wycwanił, bo zauważył, że jest ten problem i zostały sitka wycofane i było trzeba kupować cały okular z sitkiem, więc taka jest różnica. Ja na szczęście mam takie szczęście, że tak powiem, że bardzo dużo pracuję na oryginałach, jeśli chodzi o części. I zazwyczaj jak jest taki problem, w tym przypadku wleciał nowy wałek z oryginału, oczywiście nowy okular, nowe śruby, bo śruby są aluminiowe, dokręcane kątem, więc trzeba je wymienić. 9 przepraszam, 6 newta i 90 stopni, z tego co pamiętam.
Ale no też się nie skupiam na takich rzeczach, bo od tego są książki, od tego są katalogi, od tego jest jakiś program w komputerze, żeby to sobie sprawdzić przy składaniu silnika i żeby pamiętać, tak? No trzeba się skupiać na innych rzeczach. No to tyle, co chciałem Wam jeszcze powiedzieć. Zapraszam na mój kanał, wbijajcie, dawajcie suby, dawajcie łapki, komentujcie, piszcie, jak macie tam jakieś pomysły, co byście chcieli zobaczyć, co byście chcieli zmienić może. Niekiedy może jakieś auta egzotyczne, ale w sumie no taki profil warsztatu mniej więcej. Dużo benzyny, mniej troszkę diesli. Może postaram się coś tam nagrać jeszcze z TFSI. Na dzień dzisiejszy to tyle. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję, że jesteście. Jest coraz więcej tych widzów. Mam nadzieję, że będzie więcej. No i co? No i pozdrawiam. Na razie, cześć.